No i stało się, przed nami podróż nocnym pociągiem w Wietnamie. Jest to pociąg drugiej klasy i bardzo, bardzo bałam się tej podróży. Czy było czego się bać? Zobaczymy. Nadszedł czas opuszczenia Chang'an i mimo tego, że gospodarz homestayu był bardzo miły i pozwolił nam zostać mniej więcej do godziny 4 i to bez płacenia za ten czas, nasz pociąg nocny odjeżdżał dopiero o 21:50 i mieliśmy kilka godzin w mieście Ninh Binh, w którym było zimno, tak? Więc nie bardzo wiedzieliśmy jeszcze, co będziemy robić. Najpierw poszliśmy do kawiarni na mieście, a potem zupełnie przypadkowo trafiliśmy do restauracji, w której spędziliśmy resztę wieczoru i to był po prostu strzał w dziesiątkę. Jeśli będziecie jechać pociągiem w Wietnamie i będziecie wyjeżdżać z Ninh Binh wieczorem, to skorzystajcie z tej polecajki, bo uratuje ona Wam życie, nawet jak będziecie z dziećmi. Taki zimny wieczór jak my.
Miejsce! So cool. Co?
A miejsce to nazywa się Choose Hideaway Restaurant and Homestay i jest to ogromna restauracja z paleniskami, z placem zabaw, z różnymi atrakcjami dla dorosłych i dla dzieci, gdzie naprawdę można miło spędzić czas. To jeszcze nie koniec, bo naprawdę robią tu bardzo, bardzo smaczne jedzenie. I nam, tak prawdę mówiąc, te kilka godzin minęło naprawdę przyjemnie. W końcu się doczekaliśmy, idziemy już na stację kolejową. Pierwszy raz będziemy jechać pociągiem w Wietnamie, pierwszy raz w ogóle będziemy jechać nocnym pociągiem i będziemy spać.
Pociąg odjeżdża 21:50, na miejscu ma być około 6 rano, a my będziemy spać w przedziale drugiej klasy, czyli w wagonie w przedziale z 6 łóżkami. Wzięliśmy taki, ponieważ do przedziału z 4 łóżkami byśmy się nie zmieścili. O tym, gdzie, jak i kiedy kupiliśmy bilety, napisałam już na blogu i polecam to przeczytać, ponieważ bilety na pociąg szybko się rozchodzą, szczególnie jeśli ktoś chce wybierać przedziały. Sama stacja kolejowa była bardzo w porządku. Okazało się, że jest tam bardzo duża poczekalnia, taka ogólna, była też sala, gdzie można było usiąść w cieple i nam już tylko pozostało oczekiwanie na pociąg, który przyjechał punktualnie. Wszyscy byliśmy bardzo podekscytowani i nie wiedzieliśmy, czego tak naprawdę się spodziewać na miejscu. Nie ukrywam, że trochę się bałam. Bałam się tego, czego się naczytałam o pociągach drugiej klasy, o przedziałach drugiej klasy, że jest bardzo brudno, że pościel jest nieświeża i że jest bardzo zimno.
So bright.
A w środku się okazało, że przedział był czysty, nowy, pościel świeża, jeszcze nieużywana. Klimatyzację można było regulować. Łóżka były takie średnio wygodne, bo materac jest jednak dość twardy, ale niczego nam generalnie nie brakowało. Mieliśmy też lampkę, ładowarkę, znaczy gniazdka przy łóżkach. Łazienka też była czysta i wcale nie taka, jakiej się spodziewałam, czyli bardzo brudna, jakaś śmierdząca. Po prostu taka zwyczajna toaleta. Naprawdę podróż upłynęła szybko, dzieci ją przespały w całości. My trochę mniej, bo ja się trochę jednak wierciłam na tym twardym materacu i jakoś podświadomie czekałam na stację końcową.
Có té xuống ga Vinh, kiểm tra lại tư trang, hành lý của mình, tránh nhầm lẫn hoặc bỏ quên trên tàu. Quý khách lưu ý, chờ đoàn tàu dừng hẳn trong sân ga. Đoàn tàu dừng tại ga Vinh để đón tiễn khách trong ít phút, sau đó sẽ tiếp tục chuyển bánh. Nếu không cần thiết, đề nghị quý khách không nên xuống ga.
Niestety bilety mieliśmy kupione do stacji Dong Hoi, ponieważ stąd planowaliśmy jechać do Phong Nha, ale przez bardzo, bardzo złą pogodę i jeszcze wciąż złe samopoczucie części rodziny zrezygnowaliśmy z Phong Nha i po prostu wzięliśmy, znalazłam kierowcę, który nas odebrał z dworca i zawiózł do Hue.
Po drodze dosłownie na chwilę zajrzeliśmy do tuneli Vinh Moc Tunnels. Tutaj można spędzić naprawdę wiele godzin, ale tego na filmie nie widać, ale było koszmarnie zimno, a do tego dzieci były zmęczone, bo to była jakaś naprawdę wczesna godzina, więc tylko dosłownie chwilę pochodziliśmy i wróciliśmy do samochodu, ale ogólnie polecam, jeżeli będziecie jechać z północy jakoś samochodem w stronę Hue, to można tutaj śmiało się zatrzymać. A w końcu po dość długiej jeździe dojechaliśmy do Hue i to, jaka tam była pogoda, to po prostu masakra. Padało bite 2 dni. Tak jakbyśmy 2 dni, tak padało 2 dni, było koszmarnie zimno. Zwiedziliśmy tylko oczywiście zakazane miasto. I to w sumie tyle, co widzieliśmy w Hue. Nawet nie dało się za bardzo nagrywać ani robić zdjęć, tak padało. To był na szczęście koniec naszego pecha, potem już było lepiej i pokażę to w następnym odcinku.